Zarządzanie łańcuchem dostaw brzmi prosto? W teorii tak. W praktyce to skomplikowany proces, w którym każdy błąd kosztuje czas, pieniądze i reputację. Opóźnione dostawy, zbyt duże zapasy w magazynach lub, co gorsza, ich brak. Do tego rosnące koszty transportu i brak spójnej komunikacji między dostawcami, magazynem i działem sprzedaży. Czy potrafisz nad tym wszystkim zapanować? A może to łańcuch dostaw kontroluje ciebie? Wyobraź sobie sytuację. Kluczowy dostawca nie realizuje zamówienia na czas. Produkcja staje. Klienci dzwonią z pytaniami, a ty nie masz dla nich żadnej konkretnej odpowiedzi. Albo inny scenariusz. Magazyn pęka w szwach, bo ktoś przecenił popyt. Zamiast płynności finansowej zamrożone środki, których nie możesz wykorzystać. Brzmi znajomo? W takiej sytuacji nie masz czasu na szukanie przyczyn. Jesteś zmuszony działać doraźnie. Gasisz pożary, zamiast zapobiegać ich wybuchowi. Ale czy musi tak być? Nie. Możesz to zmienić. Możesz mieć kontrolę nad całym procesem. Od zamówienia surowców, przez produkcję, aż po dostawę do klienta. Szkolenie B&O Navigator, zarządzanie łańcuchem dostaw, Supply Chain Management, to nie teoria, ale praktyczny program oparty na realnych przykładach. Na szkoleniu nauczysz się, jak przewidywać zmiany popytu z uwzględnieniem prognozowania popytu, zarządzania zapasami i planowania operacyjnego. Praktycznie stosować narzędzie Lean Management i teorii ograniczeń w celu poprawy wydajności łańcucha dostaw. Zwiększać elastyczności procesów logistycznych, co pozwoli Tobie na lepsze reagowanie na zmieniające się warunki rynkowe oraz wymagania klientów. Zamiast reagować na kryzysy, nauczysz się im zapobiegać. Szkolenie to warsztaty pełne praktyki, a nie suche wykłady. To inwestycja, która zwróci się w niższych kosztach, lepszej płynności finansowej i wyższej satysfakcji klientów. Przestań walczyć z problemami. Poznaj narzędzia, by je rozwiązywać, zanim się pojawią. Poznaj szczegóły szkolenia Zarządzanie łańcuchem dostaw, Supply Chain Management na bonavigator.pl.